I zapasy zrobione. Arizona. Hulajnogiści, zawsze wszędzie.
No.
Dobra, jadę się spotkać z Bartkiem Listkiem. Tak w ogóle wrócił już z pracy, bo był 2 miesiące w pracy, to po długim czasie jadę się z nim spotkać. Jadę właśnie, to jest moja babcia. Babcia Danusia.
Cześć.
<laughs> Tutaj.
Cześć.
I jedziemy do... najpierw coś wszamać, do Pasibusa. Moja babcia tutaj ma takie układy tam z Pasibusem, to na promocji coś dorwiemy.
Tak.
I później jedziemy w ogóle do Decathlonu i mamy taki plan, żeby kupić hulajnogę i ją stestować, taką budżetową, także będzie spoko. Jesteśmy w Magno, jestem z Bartkiem.
Jo.
I w ogóle moja babcia ma magiczną kartę, która ma darmowe burgery w Pasibusie. Takie cheat kody w sumie do Pasibusa.
Wpisujesz AS mi pasibus i jesz ile chcesz.
<laughs> I masz co chcesz, dosłownie.
Kamerka nie zdążyła.
<laughs> Git.
Jest tak OP, że to jest po prostu banger.
<laughs> Jezu.
Wszyscy się na mnie patrzą.
Idziesz sobie po tym casually, po galerii i robisz tego bar.
W centrum handlowym. Gościu, weź nie świruj, tylko zrób. No.
No i to było z pierwszej.
Bardzo dobrze.
Wcale nie robiłem tego przez całą tę drogę od tamtąd. <laughs> Co?
3, 2, 1, 5.
5. <laughs> Dobra, jesteśmy już pod Decathlonem. I teraz wchodzimy i ogarniamy, co oni tam mają za asortyment w środku. Ja też. Będą jakieś turbo dziwne.
Bo nigdy tam w sumie nie byłem, a chciałem.
Miałeś kiedyś hulajnogę Axela?
Nie. W ogóle ja hulajnogi nigdy nie miałem, stary, więc...
Ja też nie miałem. No ja też w sumie nie.
Zawsze jakieś rolki.
O, w Panamera GTS. Okej, jak coś kupujemy naszą pierwszą hulajnogę i nigdy wcześniej nie jeździliśmy.
Jo, ale się jaram, stary.
<laughs> Pierwsza hulajnoga.
Wygląda to w ogóle na fajny sport i chciałem sobie, wiesz, popróbować.
Co nie? Jak mają rampę, to też w sumie warto przetestować to, co kupimy, nie?
No. Widziałem tam na jakichś zdjęciach. I mają taki mały bank to bank jakby.
Udało się, weszliśmy.
Dobra, jak myślisz, gdzie mogą być hulajnogi?
<laughs> Właśnie, gdzie my tutaj są hulajnogi?
A tu mają jakieś buty,
Normalnie w tym, na Bielanach to jest w lewym górnym rogu.
ciuchy, rogu. <laughs> Dobra.
<laughs> Jakby, nie wiem jak to opisać.
Ale to zawsze są na końcu takie te. Może też tam dzisiaj będzie na końcu. Może się powspinamy, co?
Wow. Cody Flom się wspina zawodowo. Jest, patrz.
O, patrz, patrz.
Sztos. Zaraz będzie można przetestować, hyc.
Kaski? Dobra, tylko żeby był jakiś wymiar.
O, stary.
Ale na kolano.
Ale banger. Ale luzy lekkie ma.
Jak ci się jeździ? Spróbuj podskoczyć. Nie no, ale może wyżej trochę. No, już całkiem, całkiem. O gościu.
Stary pierwszy podskok.
Nieźle. A to co to było? Znasz w ogóle nazwę triku?
Właśnie nie wiem, jak to się nazywa.
Yo. Yo. Yo.
Stary, skąd ja umiem te rzeczy?
Nie wiem, stary, co się w ogóle dzieje?
Jak?
Ej, to jest ta hulajnoga, ja tą chcę.
Chcesz tam kupić?
Tak, to jest tak.
Dobra, zapytajmy się może ekspedientki o jakąś nową, bo ta jest trochę taka zużyta. Ale wygląda spoko.
Ale patrz, jakie miękkie gripy i w ogóle wszystko.
No, dobra, zapytajmy się jakiejś pani może, co?
A są jakieś inne w ogóle?
O nie, patrz tutaj.
Patrz tu, co jest? Obczaj tą. Ta jest taka, ale nie, nie mamy tyle pieniędzy.
O kurde. O.
To jest ta tańsza. O, idealna do nauki pierwszych akrobacji na skateparku.
Idealna do rozpoczęcia nauki trików.
To idealnie dla nas.
Tak jest.
Tutaj znaleźliśmy jeszcze tańszą.
Ale tu jest taki super.
Za 219, ale co z nią jest nie tak?
Nie no, takie jakieś kółka ma plastikowe.
W ogóle wszystko plastikowe, tu jest plastikowe, tu stery są zintegrowane.
A co to znaczy w ogóle?
W sumie, ale Jezu, no wyczytałem, tutaj jest gdzieś niezintegrowane stery, także no jest ciężko, jest ciężko.
Wyczytałeś chyba, co nie? A, no. No chyba jakąś jednak pierwsza to jest, żeby trochę podtrzymała, jak będzie katowana.
No, dokładnie. Gdzie katowane na parku. Dobra, teraz musimy znaleźć kogoś, kto nam pomoże dobrać, bo my w sumie się nie znamy.
Dobra, musimy znaleźć jakąś, albo jakiegoś pana pani.
Do pomocy. O, ja mam taką o, z lumpa za 3 dychy.
Ta? Co pracowałeś na Robotaju?
<laughs> Kierownikiem byłem.
Ty, a może takie lusterka jeszcze do hulajnogi? Co ty na to?
Przydadzą się w sumie, albo...
No. O, światełka, żeby być widoczny na drodze. I ten?
Ding! Przepraszam? Pomógłby pan nam tam z hulajnogami wybór pierwszej hulajnogi?
Mhm.
Interesuje nas taka na skatepark, taka właśnie pod mój wzrost i w ogóle. Ale próbowaliśmy, nie wiem, czy można próbować. Przejechaliśmy się na tej, ta jest spoko.
Można, no. Która?
Ta, tutaj. Jest lekka i w ogóle... Spoko.
No powiedzmy, ja to kojarzę, to jest bardzo słowa, nie?
Pan można się przejechać? No nie.
No,
<laughs> Kurde,
Kurde.
a dzisiaj jeszcze twój ten widziałem.
nie da się.
Klipik, ten co.
Filmik.
No, dzięki.
Ja, to nie pykło.
Nie pykło,
No tak widziałem,
<laughs>
robiliśmy flip
no kurde, mówię,
Nagrywamy tutaj
kamerę.
kojarzę, nie?
takiego tego.
Mogę sobie skoczyć na tym?
Tak.
Pa, trika robię dla ciebie. <laughs> Piramidka.
No. Także.
<laughs> Także tego.
Mówię, skądś kojarzę, to z maseczki.
Panie, dobry, dobry.
Dzień dobry. Pomoże nam pan w wyborze hulajnogi, proszę?
<laughs>
Niestety tobie nie pomogę, bo zbyt dużo wiesz. Dobra. Miło mi. No ale bara generalnie tak okręcisz. Dawaj, spróbuj. Jedna ręka. Tu. Dobra, niestety nie wyszło, bo nas tutaj znają i... No, lipa. Ale mamy rampę, mamy hulajnogę i mamy mini rampę.
No lipa.
Także wypróbujemy tutaj od razu na miejscu. Zobaczymy, czy przekonamy się do zakupu. Czy ta hulajnoga nas przekona do zakupu.
Dawaj jakiś kask, kaks, wybierz sobie. Czarny, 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 biały czy fioletowy.
Oła! O.
Elegancko.
To chyba mogę zdjąć.
Wyglądasz jak snowboardzista.
Serio?
<laughs> W tej masce tak.
Czemu tutaj nie ma czegoś?
No.
O, teraz jest, dobra.
Jo.
Tutaj też.
Kask jest, kolejnego jest.
Jest, hulajnoga jest.
To dawaj na mini.
Czy mnie prosimy nie wchodzić na rampę?
Lol.
Dobra, dawaj jakiś call the shots w Decathlonie.
Call the shots. Najpierw dawaj disastera. Wyczuj rampę.
Ale jest...
No. Dawaj może bara po prostu. Dawaj teraz whipa.
W ogóle na tym nie da się na fluterze. W sensie... Jeszcze raz.
No, gościu. Dawaj fingera. Ohoho, takie drifcior.
Tokyo Drift.
To dawaj flip drop. <laughs>
Za mocne.
Flarę też ciężko, nawet nie próbuj. <laughs>
Do zara, buttercupa najpierw.
Dobra. O gościu. Nice.
Ale straszny kąt. <laughs> Chcesz spróbować? Możesz.
Ja chcę spróbować?
No? Słucham?
Daj to z rampy, dobra?
Hulajnoga jest dobra.
Kupujemy.
Dobra, przetestowaliśmy hulajkę na rampie, którą tutaj mają. I wydaje się całkiem spoko, także bierzemy.
No jak?
Jeszcze gadaliśmy przed chwilą z tutaj pracownikiem, mówił, że w tej hulajce jest system ICS łączony z SCS-em. Czyli normalnie, tak, jest śruba od dołu, <laughs> nacięcie kierownica w SCS-ie w ogóle, to jest taki banger.
Tak, i od dołu jest tutaj śruba. Kierownica ma nacięcie. <laughs> To jest hit.
I co jeszcze?
No i warto to na początku wymienić w jakiś sposób i że wtedy jest niby lepsza, ale nie ma co, bo jak będzie działać, to będzie jeździć.
No ale nie będzie, nie ma co. Dokładnie, dokładnie, idziemy kupić.
Tak jest.
Także zakup udany, przetestowana hulajnoga. <laughs> No i...
Jazda! Pa, to samo skasuje, pana to.
Co ty gadasz?
Patrz, włóż tylko. Nie tak. O, no i możesz też.
Widziałeś to?
Cyk. Tyle kosztuje?
Fuck.
O.
Jak? O tak, wezmę fakturę.
<laughs> Albo pani ci przyniesie.
Transakcja zaakceptowana. Sprzedaż. Dobra, to by było na tyle z dzisiejszego odcinka z jazdy na hulajnodze w Decathlonie. Następny odcinek będzie z testowania.
Test. Tak jest, test.
Testowania na skateparku, już ekstremalne testy.
Park, street i crash test.
Tak, crash test.
<laughs> Zobaczymy, jaka jest wytrzymała po prostu i tyle.
Będziemy rzucać hulajnogą. Dokładnie, trzeba sprawdzić.
W takich niekonwencjonalnych sytuacjach i warunkach.
<laughs> I sposobach. Dzięki wielkie za oglądanie, zostaw łapkę, suba, komentarz, dzwonek kliknij. Widzimy się w następnym odcinku. Yo!